Palenie papierosy, palenie marihuana. Mamy jednak edukację seksualną. Były bananów, były ogórków.
Teraz ja wymienię trzy najlepsze cechy polskiej szkoły. Że nic nie osiągniesz bez studiów i bez normalnej pracy. Hej, nazywam się Aria i witam Was dzisiaj na moim kanale. Więc tak jak widzieliście po tytule odcinka, dzisiaj razem z moją mamą, zaraz się pojawi, <laughs> będziemy porównywały amerykańską szkołę do polskiej szkoły. Moja mama jest Amerykanką i również chodziła do szkoły w Stanach. Ja jestem w połowie Polką i w połowie Amerykanką i chodziłam do szkoły w Polsce. Ten film to jest druga część tego tematu, także jeżeli jeszcze nie widzieliście pierwszej, to zapraszam, jest na moim kanale. No i słuchajcie, przechodzimy do filmu. Będzie very juicy. To zacznijmy od grubego pytania. Czy uczniowie piją, palą itp. Tak jak w Polsce?
Tak jak w Polsce wątpię, bo Polacy są bardzo dobre w tym i niestety w bardzo wczesnym wieku, a jednak
Właśnie, kiedy dzieci zaczynają pić i palić w Stanach? Żebyście mieli pewną perspektywę, w Stanach legalne jest spożywanie alkoholu od 21 roku życia. Od 18 roku życia można palić i od 18 roku życia można wziąć ślub.
i kupić broń, i pójść na wojnę.
I jeszcze dopiero od 18 roku życia można uprawiać seks. Także to nie jest tak jak w Polsce, że 15.
Tak.
Czyli że jak ktoś ma 20 parę lat i, że tak powiem, współżyje z osobą, która ma 17, to może normalnie iść siedzieć. Także miejcie to wszystko na uwadze. <laughs> No, odpowiedz na pytanie, proszę.
Zapomniałam, jakie to było pytanie. <laughs>
<laughs> Od jakiego wieku dzieci piją, palą?
A, no, pamiętam, że jak chodziłam do szkoły w Denver, to było middle school, gimnazja. Byłam w ósmej klasie i jednak tak, palenie papierosy, palenie marihuana, <laughs> alkohol i tak dalej, ponieważ dużo ludzi, którzy chodziły do szkoły ze mną, mieli braci i siostry, które były starsze, ale szczerze mówiąc, to naprawdę nie było aż tak. No, dopiero jak chodziłem do liceum, to bardziej od liceum, tak, od dziewiątej klasy.
Generalnie? Bo w Polsce jest to bardziej zdecydowanie od gimnazjum.
Wiem, to było wcześniej tutaj szok. Dla mnie to było szok, naprawdę.
<laughs> Tak myślałeś, że mnie uchronisz, a tutaj <laughs> niespodzianka.
No tak. Nie, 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 nie. No właśnie, to jest bardzo wcześnie w Polsce, ponieważ miałam restaurację, gdzie sprzedałam alkohol i papierosy, a nastolatki przychodzili do mnie, próbowali kupić i jeden, i drugi. Powiedziałam, że ja dziękuję, tam jest drzwi. Widziałam, że kupowali za rogiem, a po jakieś naście lat to po prostu jak spotykam się z nimi na ulicy, to po prostu mówili: Pani Josephine, pamiętamy po prostu, że pani nam odmawiała i mamy szacunek dla pani jeszcze do dzisiaj. No, ale jednak jest dużo edukacji Od, ja by powiedziałabym, podstawówki, że mamy tak zwaną wojnę na narkotyki i nasz motto jest just say no, że po prostu trzeba odmawiać.
<laughs>
A tak samo jest dużo edukacji, jak chodzi o picie alkoholu, ponieważ dużo ludzi jeżdżą samochodami i to jest w Colorado, dzięki Bogu, w tym momencie to jest zero tolerancja.
Since we're talking about drugs, sex and rock and roll, czy młodzież bardziej w tamtym czasie piła, czy bardziej na przykład paliła marihuanę?
No tak.
Czy oba? <laughs> Bo na przykład jak ja mieszkałam w Stanach, to przez to, że zioło jest legalne, no to ludzie praktycznie w ogóle nie odczuwali potrzeby, żeby pić. Naprawdę. <laughs> To był dla mnie szok.
No myślę, że nie, ja myślę, że i tak pół na pół.
A wtedy?
Nie wiem jak w Polsce, ale uważam, że w Polsce to chyba raczej piją więcej niż palą trawę, ale tego nie wiem.
Mhm, okej. Słuchajcie, jeszcze zanim przejdziemy dalej, jeżeli chcecie, to możecie mieć indywidualne lekcje angielskiego z moją mamą online, ponieważ moja mama jest nauczycielką języka angielskiego i jest również native speakerem, także zostawiam jej maila tutaj poniżej w opisie.
Tak.
Możecie do niej napisać i moja mama może zostać waszą nauczycielką i pomóc wam uzyskać naprawdę świetny angielski. Co jest najlepsze i najgorsze w polskiej i amerykańskiej szkole? Wymień trzy rzeczy.
Najlepsza rzecz jest wybór, jak chodzi o lekcje, ilość lekcji i tak jak chcesz po prostu więcej zajęć, masz więcej kredytów, to tak.
W sensie dużo, mało?
Jest faktycznie dużo tak zwane koło zainteresowania i bardzo dużo rzeczy, które można robić poza zajęcia takie zwykłe w szkole. I oprócz tego to dostaniemy punkty plusowe za to, że w ogóle próbowaliście. Nie jest tak, że po prostu bata jest wszędzie, tak jak w Polsce. To tablica.
Wait, so you get rewarded for wanting to go to school? <laughs>
No tak. A nie dostaniemy cały czas negatywne punkty. Oprócz tego to nie jest taki profilowany tak jak w Polsce i uważam, że to jest dobrze, bo ogólnokształcące szkoły to jest lepsze, bo jak byłeś w gimnazjum, to musiałeś wtedy podjąć po prostu takie poważne decyzje życiowe.
Tak.
A kto wie, co ma robić, jak ma paręnaście lat.
Tak. Dokładnie. Przecież w gimnazjum musimy już podjąć decyzję, czy mamy kierunek bardziej przedmioty ścisłe, czy przedmioty humanistyczne, czy język.
Tak.
I już musimy podjąć decyzję, jak będzie wyglądać plus minus nasza przyszłość.
Jedna rzecz, która jest bardzo pozytywna w Stanach, że mamy jednak edukację seksualną. I to zaczyna, ja by powiedziałabym, że w gimnazjum i to jest zrobione w takim sposobem, że każda lekcja powinna być tak. Zbierali nam wszystkich do takiej auditorium i byli...
I puścili wam porno.
<laughs> I byli po prostu lekarze, pielęgniarze, seksuologów, terapeutów i tak dalej. I to było na podstawie, że to było zabawne. Były bananów, były ogórków, były lekcje, jak zakładać prezerwatywne, co to znaczy bezpieczny seks, co to znaczy różnych sposobów, żeby nie zajść w ciążę i co trzeba robić, jeżeli faktycznie dziewczyny poniżej 18 lat zajdzie w ciążę i po prostu całe wsparcie na tym, że to nie był tabu.
Zakładać prezerwatywę.
No i to było dobre.
Super.
No i popieram to, żeby to było tak samo w Polsce i na całym świecie, no.
Super. I ta edukacja jakby trwała od gimnazjum do liceum.
Przez całe liceum.
I nauczyciele nie wstydzili się używać słowa seks na lekcji.
Nie, absolutnie nie. Nie.
Okej, bo w Polsce, no to wiecie, nie wiem, to jest chyba w piątej czy w szóstej klasie na biologii i uczysz się, no wiecie jak to wygląda i to jest tyle.
Nie, to było... Pamiętasz książkę, której przynosiłeś do domu? Której dostałeś od katechetka.
Już myślałam, że chodziło o twój Cosmopolitan. <laughs>
I to były jakby, no nie wiem, cartoons, jak się nazywa to?
Tak, no są rysunki. A tak, w Polsce są rysunki, nie ma zdjęć.
Rysunki, właśnie były rysunki i to były po prostu koty. To nawet nie były ludziach. Nie pamiętasz tego?
Co?
Tak.
W każdym razie to jest moim zdaniem słabe, że w Polsce ten temat nie jest znormalizowany. To nie powinien być temat tabu i też zwłaszcza jeżeli ktoś, że tak powiem, nie ma możliwości porozmawiać o tym w domu, gdzie powinno to nie być czymś takim awkward, no to właśnie dlatego to jest tak istotne, żeby w szkołach edukować, żeby to wszystko wytłumaczyć, a nie tylko taki schemat, że seks to jest po prostu, żeby mieć dziecko, się w szkole uczy tylko. To jest temat rzeka. Teraz ja wymienię trzy najlepsze cechy polskiej szkoły. No really, I actually need to think about this. Dobra edukacja.
W jakim sensie?
No w sensie, że nawet z podstawową wiedzą jesteś na jakimś poziomie.
To jest prawda. To jest prawda.
Nawet jak nie uważasz, że no nie będziesz idiotą w konwersacji z różnymi ludźmi i po prostu możesz się wysłowić na jakimś lepszym poziomie.
Tak.
Jednak między większością młodych ludzi w Stanach, moich rówieśników, jak rozmawiam albo rozmawiałam, no to czuję różnicę, a ja nawet nie miałam jakichś super dobrych ocen. I don't want to offend anybody, but we're keeping it real. <laughs> Czekaj, co jest jeszcze takiego dobrego? Już nawet jestem w tej części, że zastanawiam się, a może obiady były dobre? <laughs> No były spoko, ale nie chcę tego wymieniać jako taki główny punkt. Obiady były dobre w polskiej szkole. Nie może tak być. Ja nie lubiłam szkoły, to jest nieodpowiednie pytanie dla mnie.
No właśnie, to jest...
Znaczy jeszcze jakbym mogła wymienić pozytywną rzecz, to the social life.
No.
<laughs> Dla celów towarzyskich spoko było chodzić do szkoły.
No tak.
Ja chodziłam do szkoły plastycznej, więc to był dla mnie plus, te artystyczne przedmioty, bo większość lubiałam, oprócz rzeźby, szczerze mówiąc.
No to w takim razie negatywny aspekt.
Znaczy... <laughs>
<laughs> Przejdziemy do...
Easy. Bardzo dużo nauczycieli przynosiło swoje problemy do szkoły i widać to po prostu było po tym, jak traktują uczniów. Co zabiera nas do kolejnego punktu, czyli nierówne traktowanie uczniów, które było takie bardzo wyraźne. A moim zdaniem to jest mało profesjonalne i powinno się traktować wszystkich w miarę równo.
Powinien.
Boże, ja to mogę po prostu ten film to może być tylko to. Bardzo mało takich właśnie rzeczy, które podobają mi się w Stanach, że można rozwijać jakieś swoje pasje i podchodzić do tego poważnie, a w Polsce to po prostu jak właśnie, nie wiem, mówisz, że chcesz być piosenkarką, chcesz być artystą, chcesz robić coś tam takiego nieakademickiego do końca, no to po prostu ludzie nie traktują tego typu rzeczy poważnie i przede wszystkim nie ma w ogóle takiego kultu, taki jak jest w Stanach, żeby w siebie wierzyć, tylko takie, że właśnie
Nie, no to potem sądzę, to prawda.
że nic nie osiągniesz bez studiów i bez normalnej pracy. Zero takiej wiary w siebie i w swoje marzenia. Wydaje mi się, że to jest dlatego, że tyle osób sami byli tak wychowywani, że niestety stracili wiarę w swoje marzenia i dlatego robią to samo. Więc to jest też przykre. I wtedy wydawało mi się to fajne, ale teraz uważam to za negatywne, że nauczyciele uważają, że to jest okej, żeby napić się z uczniami na jakichś plenerach, zielonych szkołach albo imprezach.
Coś jeszcze negatywne? No tak, dlatego, że pierwszy raz poszłaś, a drugi rok nie poszłaś, no.
To jest w każdej szkole, mamo. Nam się może to wydawać, że to jest takie cool, ale tak naprawdę, no nie wiem, dlaczego nauczyciel uważa, że to jest takie fajne? No jakbym była w ich wieku, no to myślę, że nie fajnie by mi się piło z takimi małolatami.
Nie no.
No i przede wszystkim to, że tak łatwo jest dawać jakieś negatywne oceny i tak łatwo jest oceniać kogoś w szkole, że ktoś się, nie wiem, źle zachowuje, to nie myśli się, że ktoś ma problemy w domu albo ma jakieś swoje problemy. O Boże, kolejna rzecz to brak edukacji seksualnej, brak nauczenia nas o jakichś podatkach, ale też ogólnie jakiejś takiej podstawowej psychologii i tym, jak można sobie pomóc w życiu za pomocą dobrej komunikacji. Brakuje mi tego typu rzeczy w polskiej szkole, zdecydowanie. Twoja kolej, negatywne cechy amerykańskiej szkoły.
Porównując, ja uważam, że na pewno poziom akademicki jest porażający, przerażający.
Przerażający.
<laughs> No najlepsze szkoły są prywatnie i jednak większość ich są katolickie i nie każdy na tym stać, żeby faktycznie pójść na dobrą studia.
Bo tutaj wiele osób jest młodych i może się nie orientować, że w Stanach, jeżeli chcecie iść na studia, no to praktycznie za każde trzeba zapłacić.
Wszystko jest płatne.
I to wiecie, nie jest tak, że parę tysięcy, to jest parę dziesiąt albo parę set tysięcy dolarów rocznie.
Tak.
A wiecie, jakby studiuje się kilka lat, albo nawet prawie dekadę przy niektórych rzeczach i po prostu większość ludzi, chyba że jesteś z bardzo bogatej rodziny, zadłuża się
Od razu, jak masz 18 lat.
na jakieś 10, 20, 30 lat po to, żeby iść na studia. I potem pracujesz po to, żeby to spłacać, więc naprawdę Mamy ogromne szczęście w Polsce, że nasza edukacja jest darmowa.
Tak.
Chciałam to im wytłumaczyć, bo nie każdy wie, jakie to jest, ile to jest pieniędzy tak naprawdę.
Tak, no dokładnie. Tak. Nie dużo nie mogę narzekać, naprawdę. Oprócz poziom akademicki.
Dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że podobał Wam się nasz dzisiejszy film. Jeżeli macie jakieś pytania a propos życia w Stanach do mnie i do mojej mamy, to koniecznie zadajcie je w komentarzu poniżej, a my nakręcimy kolejny wspólny film dla Was o tej tematyce. No i słuchajcie, tyle. Jeżeli podobał Wam się dzisiejszy film, to byłoby super, jeżeli zostawilibyście mi łapkę w górę oraz zasubskrybowalibyście mój kanał. Dzięki temu mój kanał wzrasta, a ja wypuszczam jeszcze więcej filmów. No i słuchajcie, tyle. And I will see you guys in my next video.